Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Świece zapłonowe są niezbędnym elementem samochodu. Oto jak działają, dlaczego się zużywają i jak zdać sobie sprawę, że nadszedł czas, aby je wymienić. Jak działają świece zapłonowe w samochodach benzynowych? Świece zapłonowe w samochodzie są urządzeniami elektrycznymi znajdującymi się w każdym silniku benzynowym i są przeznaczone do uruchamiania iskry, która powoduje spalanie paliwa w cylindrach. W praktyce świece zapłonowe są przykręcane do głowicy każdego cylindra i zapalają mieszankę paliwowo-powietrzną w silniku. Dolna część, wyposażona w dwa elektrody, jest skierowana bezpośrednio do komory spalania i to między nimi zapala się iskra, osiągając do trzydziestu tysięcy voltów i tysiąc stopni Celsjusza, co powoduje zapłon mieszanki pod koniec fazy sprężania. Zwiększenie ciśnienia umożliwia fazę sprężania, która popycha tłok w kierunku dolnego martwego punktu z prędkością dwadzieścia metrów na sekundę. Dwukropek uruchamia to iskrę o częstotliwości od pięciuset do tysiąca pięciuset na minutę, która wprawia tłoki w cylindrach w ruch, umożliwiając poruszanie się samochodu. Jak długo działają świece zapłonowe w silnikach benzynowych? Świece zapłonowe to podzespoły zaprojektowane z myślą o długiej żywotności, ponieważ są one stale poddawane dużej ilości pracy, mogą zatem przede wszystkim ulec zabrudzeniu z powodu obcych substancji z mieszanki, ale także po prostu zużyć się z powodu zużycia, co znacznie utrudnia lub uniemożliwia iskrzenie. Ogólnie rzecz biorąc, świeca zapłonowa powinna być wymieniana między piętnaście tysięcy a dwadzieścia tysięcy kilometrów w starszych samochodach benzynowych i między czterdzieści tysięcy a sześćdziesiąt tysięcy kilometrów w nowoczesnych samochodach. Mimo to kontrola co około dziesięć tysięcy kilometrów pozwala mechanikowi wyczyścić je i przedłużyć ich żywotność. Jednak w przypadku zauważenia objawów, takich jak trudności z uruchomieniem silnika lub utrata pary, szarpanie samochodu, nietypowe wibracje, problemy z przyspieszeniem lub nawet trudności z obrotami, należy udać się do warsztatu na przegląd, który obejmie czyszczenie lub wymianę. Koszty serwisowania świec zapłonowych w samochodzie. Jeśli robisz to sam, możesz zaoszczędzić na robociźnie, wydając około pięć do dziesięciu euro za świecę zapłonową. W warsztacie cena wymiany świecy zapłonowej waha się od czterdziestu do dziewięćdziesięciu euro w przypadku większości samochodów, ale może wzrosnąć do stu pięćdziesięciu euro w przypadku bardziej nowoczesnych samochodów, które wymagają specjalnych narzędzi i droższych części. Samodzielna wymiana świecy zapłonowej. Samodzielna kontrola i wymiana świec zapłonowych w samochodzie jest łatwa, Wystarczy klucz nasadowy. Wyłącz silnik samochodu i pozwól mu ostygnąć, a następnie umieść naklejkę na każdym przewodzie z odpowiednim numerem cylindra, a następnie odłącz przewody, wyjmując świecę i odkręcając ją bardzo delikatnie. Gdy świece zapłonowe są białe, mają zgorzeliny wokół elektrod lub ślady przypalenia, należy je wymienić. W tym celu weź części zamienne. Wyczyść połączenia metalową szczotką lub sprężonym powietrzem i włóż nowe, wkręcając je kluczem nasadowym, nie dokręcając zbyt mocno, aby nie uszkodzić gwintów. Jeśli okaże się, że świece zapłonowe nie wymagają jeszcze wymiany, wystarczy je wyczyścić. Po odkręceniu świecy weź szmatkę zwilżoną benzyną i usuń kurz, używając starej szczotki nasączonej benzyną lub szczotki z twardym nylonowym włosiem, aby usunąć uporczywy smar. Następnie pozostaw świece zapłonowe w alkoholu etylowym na trzy do pięciu godzin, a na koniec osusz je sprężonym powietrzem lub szmatką przed ponownym ostrożnym montażem. Konserwacja świec zapłonowych w samochodach z silnikiem wysokoprężnym i L P G. Świece żarowe w samochodach z silnikiem wysokoprężnym i L P G to inna sprawa. Świece żarowe w samochodach z silnikiem wysokoprężnym doprowadzają komorę spalania do odpowiedniej temperatury, aby uruchomić pojazd. Są to zatem świece żarowe, które są wymieniane, gdy samochód ma problemy z zapłonem. Świece te wytrzymują około osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, ale średnia zależy od rodzaju wtrysku, przejechanych kilometrów i przeprowadzonej konserwacji. Koszty? Aby wymienić świece żarowe w dieslu, trzeba wydać około sto euro za cztery elementy, w zależności od stawek robocizny. Z drugiej strony świece zapłonowe do samochodów L P G są mniej więcej takie same jak świece do samochodów benzynowych. W celu ich wymiany należy zapoznać się z okresami producenta, ponieważ zapłon musi być idealny, aby silnik L P G mógł się uruchomić. Z tego powodu należy pamiętać, aby nigdy nie odkładać okresowych kontroli. Koszty? Od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu euro w zależności od nakładu pracy, liczby wymienianych świec zapłonowych i rodzaju zakupionej świecy. Opublikowano w Majsterkowanie przy samochodzie praktyczne poradniki konserwacja samochodu a WordPress komentarz Hello World.